Matka Iwony chętnie kontaktowała się z mediami, udzielała wywiadów, informowała o stanie poszukiwań. Miała nadzieję, że pomoże to wyświetlić bolesną tajemnicę, naprowadzi na nowe tropy. Ale było miejsce, które chroniła przed światem kamer i mikrofonów. I chroni do dziś. To pokój jej córki.
Uważam, że ten pokój jest Iwony. Wszystkie rzeczy, które są w tym pokoju, należą do Iwony. Ja przebywam tam bardzo dużo czasu. Śpię w tym pokoju czasami, modlę się w tym pokoju, płaczę w tym pokoju, jem w tym pokoju. Bardzo, bardzo dużo godzin tam przebywam. Odpoczywam, myślę, słyszę nasze rozmowy, które miałyśmy wcześniej. Słyszę głosy, które docierają do mnie: mamo, szukaj mnie.